Biegi przełajowe w Parku Słupna, kino rodzinne w Zniczu na Brzezince czy zabawa halloweenowa również w Parku Słupna z Fundacją Bajtel. To najnowsze propozycje wydarzeń na pierwszy listopadowy weekend w Mysłowicach. Jest to program Nie Przegap. Magdalena Warchoł, witam serdecznie. W sobotę o godzinie 10 w Parku Słupna rusza trzeci bieg z cyklu sobotnich młodzieżowych biegów przełajowych. Przypominamy, że jest to już 22. edycja sportowych zmagań. Zapraszamy młodzież do aktywnego spędzenia czasu na powietrzu i wzięcia udziału w biegu oraz tych, którzy chcą po prostu pokibicować. Koniec października, a początek listopada to czas zaduszny, ale również czas czarownic, duchów, strasznych historii, kostiumów, imprez czy bali przebierańców. Każdy czci nadchodzący czas w inny sposób. Na tę okoliczność Fundacja Bajtel wyszła z propozycją do wszystkich mieszkańców, tych małych i dużych, organizując słynne Halloween w Parku Słupna. Będzie mnóstwo upiornych atrakcji dla dzieci, słodycze i naprawdę dobra zabawa. Tych, którzy obchodzą Halloween, zapraszamy do Parku Słupna w sobotę o godzinie 16:30. Przebierajcie się, będzie strasznie fajnie. W niedzielne popołudnie, a dokładniej o godzinie 16 MOK Brzezinka zaprasza na film z cyklu Kino Rodzinne pod tytułem Wielkie Jazzowe Marzenie. Kino Rodzinne to bezpłatne wydarzenie dla wszystkich, także zapraszamy. Znakomitą formą spędzenia czasu jesienną porą jest również kino. Nasze Go Kino proponuje na najbliższy czas nowe premiery, a zatem sprawdźmy jakie. Młoda myszka Patty i kot Sam pomagają w misji ocalenia miasta przed gniewem Posejdona. Najnowsza animowana propozycja w Go Kino pod tytułem Patty i klątwa Posejdona.
W młodości uwielbiałem latać pośród grzmotów i błyskawic. Ciekawe, jak się płynie statkiem przy wysokiej fali.
Patty i klątwa Posejdona.
Kajtek Czarodziej to opowieść o magicznym świecie dziecięcej wyobraźni, dorastaniu i ulepszaniu świata. Chyba każde dziecko pragnie posiadać czarodziejskie moce. A co kiedy to marzenie się spełni? Zobaczcie sami.
Grzegorz Damięcki, Karolina Gruszka i Piotr Głowacki w filmie Kajtek Czarodziej.
Wiesz, jak ci zazdrościłem?
Czego?
Że wszystko możesz.
Wartościowe kino z mądrym przekazem. Od 3 listopada tylko w kinach.
Ostatnia podróż czy walka o życie? Na te pytania odpowie najnowszy film produkcji polskiej pod tytułem Lęk.
Nawet swój pogrzeb zaplanowałaś. Ma być show, a ja mam w nim grać.
Slaughterhouse, Leniwa śmierć to komedia, a zarazem horror. Czy ta mieszanka gatunku spodoba się widzom? Film opowiada o słodkim leniwcu, który ma okazać się seryjnym mordercą. Zobaczmy.
Did you see the look in her eye? She's like a cute Chucky!
Do wygrania mamy zaproszenie do Go Kina. Napiszcie pod programem, który film wybieracie i krótko opiszcie dlaczego. A to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.